Ale piękna pogoda jest. Piątki, godzina osiemnasta to jest moja ulubiona pora do oglądania meczów Ekstraklasy. Zagłębie Lubin po ostatnim poniedziałkowym bardzo słabym występie przeciwko Wiśle Kraków stanęło dzisiaj przed bardzo trudnym zadaniem. Trudnym zadaniem ogrania Beniaminka z Łęcznej, który w ostatniej kolejce z Cracovią pokazał się z naprawdę niezłej strony. Szczególnie też dla Zagłębia, że po tym ostatnim meczu z Wisłą Kraków, gdzieniegdzie nawet u mnie w komentarzach pod filmem zaczęto snuć tezy, czy Zagłębie Lubin jest w stanie spaść z Ekstraklasy w tym sezonie. I mimo tego, że z takimi osądami po pierwszych kolejkach rozgrywek bym się wstrzymywał, to jednak z pewnością gdzieś to w głowach piłkarzy mogło siedzieć i tylko dodawało rangi temu spotkaniu. No, Beniaminek z Łęcznej nie jest łatwym rywalem, o czym przekonała się w ostatniej kolejce Cracovia, która zremisowała w Łęcznej jeden do jednego. Zresztą Górnik Łęczna bardzo fajnie zaprezentował się, no kurczę, nie no, nie bardzo fajnie, no wspaniale się zaprezentował w tych barażach o Ekstraklasę ostatnich. I może ten dzisiejszy mecz nie był jakoś porywająco szybki, nie był toczony w jakimś mega szybkim tempie, ale też nie można powiedzieć, że nic się nie działo. Mieliśmy cztery gole, z czego aż trzy były z dystansu.
Like a little show, man. Little, little, little show.
Patryk Szysz. Pamiętam, jak jeszcze kilka lat temu oglądałem te cudowne magazyny skrótów drugiej ligi na kanale Łączy Nas Piłka i oglądałem Górnika Łęczna w tych magazynach i Patryk Szysz naprawdę się w nich wyróżniał. Strzelał dużo bramek, dużo bardzo ładnych bramek i jeśli mam być szczery, no to nie spodziewałem się, że Górnik w przeciągu tak szybkiego czasu wróci do tej Ekstraklasy, ale pamiętam też, że bardzo się cieszyłem, że Zagłębie Lubin wyciągnęło tego Szysza z tej drugiej ligi, bo, bo byłem ciekawy, jak Szysz zaprezentuje się na tle Ekstraklasy. Dziś piękne dwie bramki z dystansu i uważam, że jest to jeden z lepszych piłkarzy ofensywnych w naszej lidze, tylko że brakuje mu tej magicznej, wszędobylskiej regularności, bo on potrafi zagrać jeden mecz kapitalny, tak jak dzisiaj, ale potem potrafi to przeplatać słabymi występami lub bardzo słabymi. I tak oglądając tą Ekstraklasę dochodzę do wniosku, że chyba najważniejszą cechą piłkarską jest powtarzalność. No bo co z tego, że potrafisz być dobrym w co trzecim meczu? Pewnie wielu piłkarzy jest w stanie to zrobić. A ciężko jest zachować tą regularność, która tyczy się tych najlepszych zawodników na świecie nawet. Więc jeśli Szysz ogarnie tą regularność, to wydaje mi się, że jest jeszcze w stanie pukać do europejskiego futbolu. No. Zives też zasadził dzisiaj bramę z dystansu, zresztą to mnie kompletnie nie dziwi. Saša Živec to jest zawodnik, który ma niespotykaną wręcz łatwość zdobywania takich bramek zza pola karnego. I pokazywał to zarówno w Piaście Gliwice, pokazywał to zarówno już w Zagłębiu kilka sezonów. Więc jak zostawia się Ziveca samego na skraju pola karnego, no to już można tylko i wyłącznie modlić się do Boga, żeby on nie strzelił w okno. I to były wszystkie gole Zagłębia, trzy bardzo ładne zza pola karnego. Jeśli chodzi o całokształt tego spotkania, wydaje mi się, że Zagłębie wykonało swój plan na ten mecz. Jednak Nadal wymagałbym więcej od tego zespołu, bo mimo wszystko, że w pierwszej połowie była ta optyczna przewaga, to jednak tempo rozgrywania tych akcji było bardzo niskie, a ta optyczna przewaga przekładała się głównie na to, że było większe posiadanie piłki.
I win.
A jeśli chodzi o Górnika Łęczna, no to zauważyłem problem z środkiem pomocy, o dziwo, zarówno w aspektach ofensywnych, jak i defensywnych. Po pierwsze, trzy gole stracone z dystansu, chociażby przy tym pierwszym golu dla Zagłębia Szysz na początku ograł Janusza Gola, środkowego pomocnika zespołu z Łęcznej, i strzelił z dystansu. Natomiast przy akcjach ofensywnych środek pola Górnika Łęczna bardzo niecelnie podawał. I ogólnie te wszystkie bramki z dystansu można zapisać na konto środkowych pomocników. No ale jeśli miałbym chwalić Łęcznian, no to na pewno za stałe fragmenty gry, bo w tej pierwszej połowie dwa główne zagrożenia Górnika Łęczna pod bramką Zagłębia Lubin to było przede wszystkim rzut wolny wykonywany przez Leandro do Midzierskiego, który strzelił główką obok bramki. No a drugie zagrożenie, które skończyło się zresztą bramką Banaszaka, też po rzucie rożnym. Ja się wcale nie dziwię zawodnikom Zagłębia Lubin, że protestowali w pierwszej połowie w jednej z sytuacji, w której piłka poleciała poza linię bramkową i sędzia pokazał na rzut rożny dla Górnika Łęczna, a powinno być wybicie od bramki, bo ostatniej piłki dotknął Krykun. Bo jeśli byłby ten rzut rożny, to byłoby kolejne zagrożenie pod bramką. I szczerze mówiąc, sam bym się bał na ich miejscu. No ale dobra, Zagłębie trzy, Górnik jeden. Tak jak mówię, zasłużone zwycięstwo Lubinian, mimo tego, że Górnik Łęczna też miał swoje sytuacje w tym spotkaniu. I lecę montować, bo zaraz gra drugi Górnik. Subujcie, facebookujcie, instagramujcie i się nie żegnamy. Do zobaczenia niebawem.